A teraz sprawdźmy, kto zapamiętał imiona.
Ja zapamiętałem Adriana.
30 Days to Pro.
Witam Państwa jeszcze raz. Teraz już tak bardziej oficjalnie. Ja jestem trenerem, zostałem już przedstawiony, więc od lewej mamy Henry'ego.
To ja, to ja. Udało mi się właśnie wystąpić na turnieju rangi major.
Rafał Krupka, mam 22 lata. Generalnie żartownik.
Chodzi Creative na TS-a. I tak, no, ja pobiłem rekord. Ale stresik jest, panowie, stresik jest. Jakub Dymowicz, mam 19 lat.
A co chcesz robić za 5 lat?
Za 5 lat? O ile to będzie możliwe, grać w CS-a cały czas.
No i takie odpowiedzi się spodziewałem.
Brawo!
Kamil Kuryś, lat 22. A, ksywka? No chyba charakteru i stylu gry.
Damian Heksa-Gołębiewski. Ja, Kamil Adrian, jesteśmy osobami, które gdzieś tam mają to sklejać wszystko.
Ciekawa inicjatywa, szczególnie, że faktycznie w tym e-sporcie nie ma na razie miejsca dla amatorów za bardzo. Są albo profesjonaliści, albo długo, długo nic. Znaczy myślę, że 30 dni intensywnej takiej pracy pod reżimem na pewno daje dużo lepsze efekty niż granie sobie w domu i nie zwracania uwagi na błędy. Zaczynają powstawać profesjonalne ligi e-sportowe, zaczynają powstawać organizacje sportowe. Wreszcie duże firmy, które są w Polsce, zaczynają w ten e-sport inwestować. Więc myślę, że to jest dopiero początek drogi. Liczę na to, że organizatorzy pociągną dalej tą drużynę już po zakończeniu tej akcji.
Średnia u Szejbusa to jest między 170 milisekund, czyli 17 setnych sekundy do 18, gdzie na przykład u Henry'ego to dochodzi do 22 milisekund.
Jaki jest ten pierwszy krok? W sensie, gdzie chcecie wylądować po tych 30 dniach?
Top 10, żebyśmy byli w tej ścisłej takiej topce polskiej. No,
czyli walczyli na wszystkich ważniejszych imprezach.
Któryś z kolegów ma inne zdanie?
Nigdzie nie wylądujemy. My dopiero będziemy lecieć.
Jest to bardzo interesujący projekt. Pozytywnie zaskoczyło mnie to, co tu zobaczyłem. Profesjonalne podejście do sprawy, opieka fizjoterapeuty, opieka trenerska. To no, trzymam kciuki za tę inicjatywę, jestem nią naprawdę mile zaskoczony.
To są ludzie, którzy przeszli eliminację, więc no, oni grać potrafią. Teraz jest kwestia tego, czy nauczą się grać razem i kwestia tego, czy razem grając są na tyle dobrzy, żeby powalczyć z innymi zawodowymi drużynami.
To jest lista zespołów, którzy byliby dobrymi przeciwnikami, z którymi chcieliby się chłopaki zmierzyć. Oczywiście wybieraliśmy wśród drużyn profesjonalnych, ale jednocześnie takich, z którymi chłopaki rzeczywiście mogą nawiązać walkę i oceniać swoje siły. Ostateczna decyzja padła na drużynę.
W tym momencie moim zdaniem to jest najbardziej progresująca drużyna w naszym kraju. Często grają mapy siłowe po prostu od tak, żeby sobie zagrać, pobiegać. Popełniają dużo błędów, ale tak czy inaczej w grach o dużą stawkę próbują dać z siebie wszystko i naprawdę progresują bardzo mocno. Dlatego o nich tutaj pomyśleliśmy.
Bardzo ciekawy projekt, którego nigdy nie było w Polsce. Dzieciaki mogą zobaczyć, jak to wygląda, jak wygląda taka gra i jak profesjonalnie można zarabiać pieniądze na graniu. Myślę, że 30 dni to jest taka rozgrzewka do faktycznie stworzenia zespołu. W 30 dni ciężko stworzyć zespół, ale można zgrać fajną paczkę, która się będzie dobrze rozumiała. Myślę, że po 30 dniach to będzie dla nich dobra szkoła. Natomiast czy zmierzyć się mogą, ale czy wygrają? Zobaczymy. Myślę, że za rok, może dwa, mogą stanąć gdzieś tam na piedestale w kolejnych rozgrywkach.
Proponuję, zagramy na mapach, żeby nie było biegania po mapie i tak dalej.
No ale na trackpadzie niech grają.
Szajbus gra lewą ręką.
Dobra.
Będziemy grać meczyk.
Sprawdzaliśmy drugi serwer, więc...
Chcemy specjalnie przegrać ten mecz.
Co?
Normalnie
lewo. No mówił na krzyż.
Lewo.
Ale z zamkniętymi oczami teraz.
Żarty się skończyły.
Jest to dobry pomysł, ponieważ podobnych akcji mających wyłonić nowe zespoły e-sportowe spośród grona amatorów jest sporo, a to jest chyba najbardziej profesjonalne podejście. Pomysł na to, żeby przez 30 dni poznawali nie tylko siebie samych, mieszkając w jednym budynku, ale także poszczególne aspekty treningu, może rzeczywiście pozwolić im na wygraną z tym profesjonalnym zespołem, z którym zmierzą się w październiku.
Który to? O kurde. Teraz grasz bez myszki.
Dobra.
Grasz bez myszki. Wygraliśmy wreszcie, dobra. Lęki były kapitalne.
Ja gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Tam jeszcze jeden gracz był. Dziękuję. Który to był ten
Bądź na bieżąco. Zostaw lajka na fanpage'u Komputronik Gaming i Lenovo Legion.
Mamy umówione tak, że w trakcie treningów nikt nie używa telefonu.
Czyli stacjonarny.
Tak, ja nawet nie używam. Tak, mama najczęściej jak dzwoni, to na Messengera.